Co to czytasz?
Książkę przygodową.
Ojej.
Nigdy więcej nie zbliżaj się do mojego dziecka.
Ale co się stało? Nie rozumiem.
To, co robisz, jest straszne. Ona może mieć przez to poważne problemy psychiczne. Pomyślałaś o tym?
Tato, przestań!
Ale co ja takiego robię? Ja naprawdę nie wiem, o co...
Jej matka nie żyje i żadne listy tego nie zmienią.
Listy?
Jak ty w ogóle mogłaś wpaść na coś takiego? To jest okropne, obrzydliwe. Ja ci współczuję utraty dziecka, ale to cię nie usprawiedliwia. Ty sama powinnaś się leczyć, a nie pomagać dzieciom.
Ale dlaczego ją przegoniłeś?
Do domu natychmiast.
Ale co się stało?
Powiedziałem do domu!
Panie Tomku, może ja pomogę?
Nie dziękuję. Nie chcę już niczyjej pomocy. Wszyscy chcą pomagać, a potem Emilka cierpi.
Nie miał prawa na mnie krzyczeć. Zresztą nic złego nie zrobiłam. Nie pisałam do Emilki żadnych listów. Po co, skoro widuję się z nią prawie codziennie? Nie wiem, kto powiedział mu o mojej córce, ale nie chciałam, żeby wiedział. Mój ból zostawiam w domu, a dzieciom, z którymi pracuję, daję tylko dobre emocje.
Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem kulturalnym facetem. Nie krzyczę, nie obrażam ludzi, uśmiecham się i mówię dzień dobry. Ale w tej sytuacji nie zdołałem utrzymać nerwów na wodzy. Zobaczyłem Iwonę i przelałem na nią całą moją wściekłość, cały mój żal.